Buongiorno, dzisiaj y, wycieczka do Cinque Terre, czyli do Parku Narodowego, y, największej chyba atrakcji tutaj regionu Ligurii. Pięć miasteczek, kiedyś nazywanych pięcioma krainami, bo były one osobnymi miastami, państwami za czasów rzymskich. Czyli pięć krain Cinque Terre, dokładnie tak to oznacza. Musimy wybrać się pociągiem, pociągiem albo łodzią, albo pieszo. To są najczęstsze trasy, którymi y, można zwiedzać te regiony. My idziemy najpierw na stację kolejową z naszej miejscowości pojedziemy.
No słuchajcie, no mamy mały dramat. Yy, był maszyna z biletami, ale tak zawikły.
Tak skomplikowana, że no przed nami dwie osoby zrezygnowały z kupienia, my próbowaliśmy.
Pary zrezygnowały.
Trzeba było wbić się do jakiej stacji chcemy, ale tej, do której chcieliśmy, nie pokazywała się, więc jedziemy do, na sam koniec, czyli do ostatniej miejscowości od, na południe. I tam mamy bilety, tam pomyślimy dalej, co robić.
Tam i z powrotem mamy.
Tak, tam i z powrotem mamy, więc...
Tylko nie wiem, czy możemy, czy musimy dodatkowo kupić bilety, tak żeby jeszcze na jakąś miejscowość, nie?
Mhm.
Zobaczymy, może po prostu dodatkowe bilety kupimy.
No.
Na jakiś, bo ale z powrotem mamy.
Tak, z powrotem mamy, więc
Ale czy wysiąść możemy i wsiąść, to nie wiem.
nie wiem, czy to jest na godzinę.
Mi się wydaje, że cały dzień, bo on coś pokazywał datę cały dzień. No zobaczymy.
Mhm.
No najwyżej nam konduktor złapie, no nie wiem, no, będziemy ściemniać.
Najwyżej zapytamy, czy, czy ten...
찬란히 빛나는 너의 이름 일기장 속에 나의 맘속에 I wouldn't change anything. 이대로 시간을 돌린대도 나 지금 이대로 처음부터 소중히 담아온 나의 이야기.
Mamy e, kolej. Podejrzewam, że do miasteczka się idzie w górę. Zobaczcie, tam jest szlak. Tutaj też jest szlak. I my chyba się przejdziemy tym szlakiem. Chcemy się dowiedzieć, czy możemy przejść dalej. Chyba droga jest limitowana. Za bardzo nie wpuszczają.
Byliśmy się zapytać o drogę miłości. Jest taka tutaj ścieżka, która się tak nazywa. Ona jest w kierunku Manaroli, czyli tego z kolejnej miejscowości, ale były jakieś obsunięcia i jest częściowo zamknięta. Można się przejść stąd kawałek i z tej drugiej miejscowości też można się przejść, ale całej drogi od tej miejscowości, czyli
Do Manaro.
Riomaggiore, do tej drugiej miejscowości nie da się pokonać tą drogą. Idziemy do miasteczka.
No tutaj jest bardzo, bardzo dużo turystów. W pociągu było bardzo dużo ludzi. Śmiejemy się, że sąsiedzi w pociągu, których widzieliśmy, już piją kawę. Klimat jest fajny, miejsce bardzo, bardzo mocno turystyczne.
담아온 나의 이야기. 내게 달려가 꽉 안아줄 거야. 오늘은 말할게. I love you till the end.
Pan też chcesz jaką?
Ile taka porcja? Ile? dziewięć euro. Miks owoców morza, tak? One są smażone? No, my mamy frytki, ale dzielimy się. Smaczne. Dokupiliśmy krążki cebulowe. Słodkie bataty, tak? Krążki są rewelacyjne. Batatów jeszcze nie próbowałem, ale za chwilę.
Ukradnę jednego.
내게 달려가 꽉 안아줄 거야. 오늘은 말할게. I love you till the end. It's more than just a feeling. 이렇게 말해줘.
Pojedzone i teraz spacerujemy po miasteczku.
Dzisiaj makaron odszedł <laughs> w zapomnienie. Dzisiaj się delektujemy owocami morza.
Samochód. E, bardzo nam się podobają te tutejsze takie fast food. O, owoce morza, frytki można kupić w tych tubkach takich.
Tak, takie tutki e, papierowe, tekturowe, w których mamy różnego rodzaju owoce morza, czasami miks, czasami same kalmary albo same ym, sardelle.
I były trzy rozmiary, małe, medium i duże.
Tak.
I tam różne ceny.
Małe, średnie i duże.
Frytki były za pięć, sześć chyba i siedem.
I siedem, tak. A takie owoce morza tak się zaczynają chyba około ośmiu, dziewięciu.
E, krążki cebulowe też chyba za sześć zapłaciłem.
Mhm.
No, a owoce może troszkę droższe, ale naprawdę fajny klimat.
Pyszne.
Siedliśmy, pyszne zjedliśmy.
Dużo osób kupuje, także widać, że to jest wszystko świeże.
Tak, tak, tak. Także super klimat. Idziemy dalej spacerować. Ale kościółek. Wejście z boku jest wieża. Jakaś pewnie kapliczka. A tam już jest droga. A już nie można nawet wchodzić, zobacz.
No, tak, to już jest zamknięte.
Zamknięte.
Dobrze, to teraz chyba wbijemy sobie na punkty widokowe.
Słuchajcie, tu jest sto pięćdziesiąt procent klimat włoski. A, my nie mamy magnesu z tego regionu.
Który wam się podoba?
Jesteśmy przy dworcu i tu jest masakra. Tu po prostu przyjeżdżają i wyjeżdżają ludzie. Tłumy. My idziemy na punkt widokowy teraz.
To już zrobimy parę zdjęć.
A można się wykąpać tutaj. O lolo. Normalnie jest wydzielone miejsce do kąpieli. Tam się ludzie kąpią, no. Zeszliśmy troszkę niżej. I cudowne widoki. Te kamienice też fajny klimat. To jest dzień Ali. Ala sobie zażyczyła, że,
Cinque Terre. <laughs>
że chce to zwiedzić i liznąć.
Chociaż liznąć.
No tak. Można się wykąpać. Tam też jest punkt widokowy, bardzo dużo ludzi. A tutaj zobaczcie. Takie są realia zwiedzania w sezonie. Włochy. Słuchajcie, nie liczcie, że to będzie przyjemna podróż. Podróż pociągiem w bardzo wielkim ścisku. Tu wszyscy podróżują tymi pociągami, tu samochodami za bardzo się nie da. Każdy tu stoi, pozuje, chce na jak najfajniejsze ujęcia. O, tam będzie fajne przejście. O, tam jest przejście. Chcemy przejść do następnego miasteczka.
Ξένια μου έκαψε μας ο ήλιος και εσύ ακόμα. Αγία μου.
Statki, stateczki. Ala tu patrzyła, że można wykupić rejs.
Bilety to jest.
Mega klimatycznie, fajnie. Podoba mi się. Ale turystów jest mnóstwo. Pani chciała mnie połknąć przed chwilą, tak ziewała. <laughs> Wesoło. Dzisiaj pizza dnia z nutellą, tak Ala? Mówię.
Przed chwilą tam byliśmy, teraz jesteśmy na drugiej stronie. A my zawsze trudniejszym chodzimy. Zawsze pod górę. ToNaSzlak. Uff. Ciężko. Ale jesteśmy na szlaku. Janusz? Jest Janusz. Prawie jak w Nazaré. Poszliśmy do góry, jesteśmy na szlaku. Pływają łódki. Ala robi siedem tysięcy osiemset czterdziestą czwartą fotę. Wrzucamy to wszystko na Instagrama i na Facebooka. Zapraszamy do nas na bieżąco. Staramy się puszczać relacje.
Słucham?
Staramy się teraz ścieżką iść do następnego miasteczka. Mamy kilometr dwieście i chcemy jakąś tu trasą się przejść. Ale powiem szczerze, że wczorajsza wędrówka w górę, jak nie widzieliście tego odcinka, to zapraszamy na poprzedni. Dała mocno w kość, w nogi. Dzisiaj te nogi mocno czujemy. Tak, i tam trzeba się cofnąć. No my pójdziemy górą. A tu jest stacja kolejowa, dworzec i piękna woda. Tutaj też jest mocno przejrzysta i fajna. Piękne widoki. No nic, my musimy iść do góry. Chłopcy są przeszczęśliwi, po prostu przed chwilą całowali mnie po moich stópkach. Mówili, dziękujemy tato, że zorganizowałeś nam taką super wycieczkę, że nie ma nudy, że my sobie możemy pochodzić, nie siedzimy przed internetem, nie siedzimy przed naszymi komórkami, że mogę nawigować. To jest rewelacja, tato, dziękuję. Tak mi dziękowali.
Ale jutro będzie dzień laby, jutro odpoczywamy, jutro leżymy na plaży, kąpiemy dupska <laughs> w Morzu Liguryjskim.
Jutro. Za tydzień, za, za, za tydzień będzie u was odcinek kempingowy. Chociaż my z mamą mamy e, ukryte plany.
Urwać się na wieczorną randeczkę.
Tak. Pójdziemy na randkę.
Rendezvous,
Pójdziemy na randkę do miasta. Nareszcie <laughs> Jeremi krzyczy.
że zostaną sami, będą mogli robić co chcą.
Myślę, że gdzieś poszukam znowu krążków. E, może już nie cebulowych, ale kalmarowych. Bo widzieliśmy takie sklepy w naszym miasteczku, nie?
Też był przynajmniej jeden. Widziałam, może więcej.
No.
Tu było dużo.
Były świeże też makarony. Po prostu się przejść. I po prostu jeszcze raz Jeremi w tej chwili po prostu, słuchajcie, machnął do mnie i powiedział, pokazał kciuk do góry. Dziękuję, tato, że wybrałeś taką trasę. Dziękuję, tato. Super. Ja pierdzielę, trzeba wejść do góry znów. Słuchajcie, musiałem przerwać nagrywanie, bo dalej mnie całowali po nogach. To nie jest łatwy dzień. No dopiero początek w górę.
Trochę jesteśmy słabo przygotowani, ja idę w laczkach. Zresztą Ala też. Bardziej nastawialiśmy się
Na zwiedzanie miasteczka.
zwiedzanie miasteczka. Miasteczko zwiedziliśmy w klapkach, było przyjemnie. Dobrze wyglądaliśmy. Teraz chcemy iść do kolejnego. Żeby pójść do kolejnego, trzeba się trochę natrudzić. I my to robimy. Słuchajcie, wielka drama. Nie przyjeżdżajcie tutaj w klapkach. Albo zostańcie po prostu w miasteczku z tymi ludźmi. Jestem w klapkach, jest masakra. Wchodzimy do góry. Tu trochę wiaterek wieje, ale jestem. Pocę się całym ciałem, włącznie ze stopami. Moje klapki po prostu jeżdżą, jakbym był na basenie. Do tego temperatura jakaś wyższa niż wczoraj. Jest ciężko. Widoki są piękne, ale jest ciężko. Widoki są cudowne, ale wejście masakryczne. Słuchajcie, nie pokażę wam się, bo po prostu leje się ze mnie. Jestem mega spocony. Jeremi właśnie powiedział przed chwilą, że są dwie rzeczy, których nie zapomnimy na tym wyjeździe. Pierwsza rzecz to jak Jeremi z, z Alą wpada do restauracji i robi, szuka mojego worka i portfela z pieniędzmi. I drugą rzeczą to jest ten dzisiejszy dzień. Tu wspinaczka.
Ale zobaczcie, jak pięknie są pokazane te tarasy takie, czyli rolnictwo na stokach.
Cudownie. No i koniecznie, jeżeli chcecie przejść się, bo to, to nie jest daleko, to jest jeden kilometr, ale to trzeba mieć buty.
Ale wysoko w góry, wysoko.
Jest bardzo, bardzo strome. No i w klapkach jest mega, mega ciężko. Mi ślizga się stopa, zjeżdża, muszę to robić bardzo powoli. Tam?
Coś do picia albo, albo lody.
Idziemy do koło pasy coś. Zimne piwo kupić.
Słuchajcie, widoki cudowne, ale jest ciężko. Nogi mi się ślizgają. Jest mega stromo. No nic, ale idziemy.
No, ale pięknie mam zdjęcie.
Pięknie, pięknie.
Zobacz, jakie wlazł.
Zobaczcie, tak sobie stryknęła Alicja zdjęcie.
Synowi też.
I zadowolona z siebie.
Tak, pięknie.
Myślałem, że wchodząc jest tragedia, ale schodząc jest jeszcze <laughs> gorzej. Moje palce to odczują. Stopa mi się zsuwa z klapek.
Szkoda, że nie wzięliśmy butów, byłoby okej, blisko, fajnie, widokowo. A tak to jest męczarnia. Masakra. Po prostu, a wy co tam gadaliście po polsku pewnie wszystko.
Nie, najlepsze to było, jak oni przychodzili, a oni jeszcze nie wiedzą, oni jeszcze nie wiedzą. Oni mieli, to jest już w ich głowach, oni jeszcze nie wiedzą, że ich rozumiem, oni jeszcze nie wiedzą.
Słuchajcie, wreszcie prosto, cień. Ale i tak dalej się jeszcze ślizgam. Jest wesoło. Zapamiętamy ten dzień.
Oni widzieli.
Jesteśmy w miasteczku, bardzo dużo Polaków. Dużo języka polskiego słyszymy.
Zamknięty jest, no szku.
Albo siestę mają.
Dobra, ale idziemy tam i tak.
No nie, no idziemy do centrum i jakaś taka restauracja jak to.
No już wcześniej, no.
Koniecznie, słuchajcie, jak chcecie coś takiego zrobić, ee, to buty założyć. W butach to, to nie jest tragedia tam.
Tak, ale to już jest polski szlak.
Ale w butach, w butach, w butach, w butach. Wczoraj my chyba większą trasę zrobiliśmy niż dzisiaj.
Nie.
Ale dzisiaj było ostro, ostro.
W górę, no.
W górę i w dół. No i w klapkach średnio.
Zrobiliśmy mniej. Zrobili, zrobiliśmy mniej, ale było ciężej.
Wczoraj czy dzisiaj?
Dzisiaj.
Dzisiaj było ciężej? No.
A zrobiliśmy po prostu mniej.
Dobra, idziemy szukać restauracji, czegoś do picia. Cinque Terre. Zapamiętamy do końca życia. Tam mamy stację, stamtąd będziemy jechać. Widoki są cudowne. No tam trasa idzie dalej, także można tą trasą. Ale co dziwne, ja nie wiem, teoretycznie tą trasą jak się szło, to powinno się zapłacić, tak? Bo za trasy
No, powinno się mieć bilet tak jak do tego, do,
do pociągu. No my takiego nie mieliśmy.
do bilet do Parku Narodowego. Wiesz?
Mhm. No i druga sprawa, że w pociągu było tylu turystów, że tam żaden konduktor nie chodził, nawet nie sprawdzał tych biletów. Nie to, że polecam wam jeździć bez biletów. O! I tymi samochodami, słuchajcie, tutaj e, wożą e, bagaże ludzi wynajmujących w tych tutaj w kamienicach pokoje. Lody kupione, próbowane. Idziemy szukać jeszcze miejsca dla nas. Kolejna porcja owoców morza. Stoimy w kolejce.
Nie było tu cebulowych.
Hmm, jakie soczyste.
Jakie soczyste, to tata frytki zje.
Owo- owoce morza. Druga porcja.
Są, są przepyszne.
Zobaczcie, tłumy tych turystów. Mmm.
Niam, niam.
Pyszne chociaż?
Pyszne. Weź sobie tak troszkę kalmarowego.
To kółko. No to też.
Dobre są. Masz teraz kapeta. Smakuje ci?
Tu chyba trzeba przyjeżdżać poza sezonem. Jest mega pięknie, jest mega klimat, ale jakoś idziemy na pociąg. Ogromny i długi tunel do stacji kolejowej. Idziemy. Sceny dantejskie znowu się dzieją.
Jesteśmy w pociągu powrotnym. Widoki piękne. Pociąg tuż nad morzem. Ludzi mnóstwo. Nam się udało. Usiedliśmy sobie wygodnie. Jedziemy pociągiem wzdłuż linii brzegowej Cinque Terre Parku Narodowego wpisanego na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Pięć ziem, Cinque Terre, pięć miasteczek w Ligurii.
Słuchajcie, jedziemy pociągiem, ale jestem pod wielkim wrażeniem e, tutaj sieci kolejowej. Wszystkie te sieci e, są prowadzone tunelami. E, bardzo szybko, prosta droga, przemieszczamy się z e, miasteczka do miasteczka, ale wszędzie tunelami. Także masa roboty musieli wykonać, żeby tę sieć kolejową tutaj wybudować, ale jest to rewelacyjnie tutaj zrobione. Wracamy na kemping. Fossa Lupara, wchodzimy na ten kemping. Robiliśmy mały spacer. Szkoda, że tak troszkę daleko usytuowany jest ten kemping od stacji kolejowej, bo jeszcze tak z Alą rozmawialiśmy, że pewnie jeszcze byśmy zrobili Portofino. No ale już jesteśmy na maksa zmęczeni. Zobaczcie, stoją kampery, dalej namioty. Słuchajcie, no mamy nowych sąsiadów. <laughs> Ktoś nam się na ryju rozbił. Zobaczcie, mamy nowych sąsiadów. Tak wygląda nasze obozowisko. Tutaj mamy swoje, stwierdzamy z Alą, że najlepsze miejsce. No, takie koczowisko się tutaj trochę zrobiło, ale dużych namiotów dużo. Tu ktoś wyjechał. Stawiam, że to Francuzi. Mówię, no przed naszym samochodem na parkingu stał francuski bus i stawiam, że to tej rodzinki.